Pyszne pierniki, miody, ręcznie robione, słoiki i ozdoby świąteczne, rękodzieło wspaniałe na świąteczny prezent. Przed starą remizą w Purdzie odbył się kiermasz świąteczny.
Bardzo dużo czasu zajmuje zrobienie e, takich, takich kwiatuszków, takich płatuszków z tej wstążki, no ale efekt chyba jest dosyć fajny.
Z mężem prowadzimy pasiekę, pasiekę edukacyjną. Nasze pszczoły produkują miód. W sezonie letnim my pracujemy z pszczołami, przy okazji edukujemy ludzi na temat życia pszczelego, a w sezonie jesienno-zimowym żyjemy z pszczół i pszczoły nas utrzymują, ponieważ sprzedajemy miody.
W Kole Gospodyń Wiejskich Jutrzenki w Klewkach spotykamy się i wykonujemy rękodzieło. Później służy to nam właśnie tak jak tutaj na kiermasze, że sprzedajemy lub charytatywnie udzielamy się również w, w zbiórkach różnego typu.
Gmina Purda, wspierając lokalnych rękodzielników i wytwórców, zaprosiła ich do sprzedaży swoich wyrobów świątecznych. Przy zachowaniu wszelkich obowiązujących obostrzeń można było nabyć wyjątkowe ozdoby, swojskie jedzenie czy wyjątkowe prezenty. Przy okazji zorganizowano również wystawę Święta Warmia, szlak pielgrzymkowy.
Promujemy taką inicjatywę obywatelską, Społeczny, Społeczny Komitet Budowy Pomnika Hołdu Pruskiego. To jest całkiem oddolna inicjatywa, która po prostu ma zintegrować miejscowe społeczeństwo.
Kiermasz świąteczny odwiedziła Teresa Chrostowska, wójt gminy Purda. Sama zrobiła zakupy świąteczne i złożyła życzenia mieszkańcom.
Wszystkim mieszkańcom oraz osobom przebywającym na terenie gminy Purda życzę zdrowych, radosnych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia spędzonych w rodzinnym gronie oraz szczęśliwego Nowego Roku, realizacji wszystkich planów, zarówno osobistych, jak i zawodowych i wszelkiej pomyślności.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.